Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj robimy dogrywkę dwóch zdrapeczek, czyli zdrapki I Love You i białego złota. Poprzednim razem był remis jeden do jednego. Obie zdrapki wygrały po pięć złotych. Także sprawdzimy, czy dzisiaj jakoś ten wynik może będzie troszkę inny. Może któraś zdrapka jednak wygra. Poprzednim razem było czterdzieści złotych, dzisiaj też jest czterdzieści złotych, po cztery zdrapeczki z każdego rodzaju. Także zaczynamy. Może na pierwszy ogień pójdzie białe złoto. Będziemy sobie drapać naprzemiennie. No i zobaczmy. Tutaj będziemy szukać dwadzieścia osiem, trójeczki, trzydzieści dwa i osiem. No to zobaczmy. Mamy pierwszą trzydzieści trzy, więc zaczynamy obok. jedenaście, cztery, dwadzieścia sześć, siedem, też obok. dwadzieścia jeden, szósteczka, dwadzieścia dziewięć obok, trzydzieści jeden obok i ostatnia dwadzieścia siedem obok. Także na razie ta pusta. Sprawdzamy I love you. No i zobaczmy, szukamy dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, osiem i siedemnaście. Mamy trzydzieści trzy obok, siódemka obok, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwanaście, osiemnaście obok, dwadzieścia trzy obok, same oboki, szósteczka, dwadzieścia siedem i jedenaście pustaczek. Białe złoto. I zobaczmy, trzydzieści dwa, osiem, cztery i trzydzieści pięć to są nasze wygrywające. A mamy tak, trzydzieści jeden obok, siódemeczka, dwadzieścia cztery, trójka, znowu same oboki, trzydzieści trzy, kolejna siedemnaście, trzynaście, trzydzieści, jedenaście i piętnaście, pusto. Drugie I love you.
Szukamy dwadzieścia cztery, siedemnaście, dwadzieścia jeden i dwanaście. Mamy dwójeczkę, dziewiętnaście, czternaście, piętnaście, trzynaście obok, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć i siedemnastka. Jest jakaś wygrana. No dobra, sprawdzamy. Mamy dychę. No to fajnie. Czyli zdrapeczka I love you na razie prowadzi. Literki kontrolne H. Zobaczymy, jak nam teraz odpowie białe złoto. No to zobaczmy. Szukamy dziewiątki, trzydzieści dwa, siedem i dwadzieścia osiem. Mamy trójeczkę, trzydzieści pięć, osiem pomiędzy, sześć obok, trzydzieści trzy obok, trzydzieści cztery, jedenaście, czwóreczka, dwadzieścia sześć i trzydzieści. No niestety, białe złoto na razie puste. Zobaczmy I love you. Tutaj szukamy trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem i jedenaście. Mamy trzynastkę, trzydzieści trzy, sześć, dwadzieścia siedem obok, czwóreczka, osiemnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dziewięć pusto. Ostatnie białe złoto ma szansę jeszcze wyjść na prowadzenie. Szukamy piętnaście, trzy, dwadzieścia cztery i jedyneczki. Mamy czwóreczkę obok, dwadzieścia sześć, dwójeczka pomiędzy, siedemnaście, osiem.
Tu jest dziewięć, dwadzieścia pięć obok, siódemka, dwadzieścia siedem i ostatnia szósteczka. Niestety białe złoto przegrywa, ale zobaczmy jeszcze I love you. Szukamy dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem i trzydzieści pięć. Mamy dwadzieścia osiem, czyli obok, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery obok i jedenastka obok. trzynaście też obok, trzydzieści dwa, szesnaście, siedemnaście obok i ostatnia trzydzieści jeden. No więc tak, dzisiaj wygrała zdrapeczka I love you jako jedyna. czterdzieści złotych było przeznaczone na ten meczyk. dziesięć złotych odzyskane, także trzydzieści złotych jesteśmy na minusie. No ale mamy zwycięzcę w drugim meczu rewanżowym. Wygrywa zdrapeczka I love you. No to co? Dzięki serdeczne za oglądanie. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania i lajkowania filmików. I do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.